Dzień dobry. We wczesnych latach osiemdziesiątych wymarzonym prezentem komunijnym nie były drony czy hulajnogi elektryczne, bo takie jeszcze nie istniały, lecz taki oto tandetny zegarek. Co miała w sobie ta błyskotka z Hongkongu, którą nie wiadomo dlaczego wszyscy utożsamialiśmy z Zachodem? Zacznijmy od wynalazku zwanego ciekłym kryształem. Jest to substancja, która obraca polaryzację światła, o ile nie znajdzie się w polu elektrycznym. Jeśli złożymy ze sobą folie polaryzacyjne i zatopione między szybkami z napylonymi elektrodami ciekłe kryształy ułożone w wybrane wzory, na przykład cyfr, wzory te będą czarne bądź przezroczyste w zależności od podania napięcia bądź jego braku. Tak więc ciekły kryształ nie świeci własnym światłem, lecz zasłania bądź nie światło zewnętrzne. Ale w przypadku zegarka nie ma to znaczenia, ponieważ oświetlany jest światłem otoczenia, a nocą żaróweczką bądź obecnie już diodą świecącą. Dzięki temu jednak pobór prądu przez zegarek wyposażony w taki wyświetlacz jest bardzo mały. Mniej więcej na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, gdy już technologia stała się tania i niezawodna, nastąpił wysyp zegarków z tego typu wyświetlaczami, produkowanych w olbrzymich ilościach przez dalekowschodnie fabryki, głównie z Hongkongu. Były konkurencyjne cenowo wobec renomowanych zegarków firm takich jak Casio, Citizen, Sanyo, Seiko czy Timex, ale nieporównywalne jakościowo. W pierwszej kolejności pojawiły się zegarki z kalendarzem, później dodatkowo ze stoperem i w końcu także z budzikiem, który do budzenia używał dźwięków prostych melodii. Manufaktury dalekowschodnie nie dbały zupełnie o marketing, kopiując kiepskie rozwiązania graficzne stworzone ad hoc. Początkowo zegarki nosiły przypadkowe nazwy, lecz dość szybko ustabilizowały się dwie – Levis i Montana. W końcu została jedynie Montana, która wbrew powszechnej opinii nie była żadną marką i nie stała za nią żadna konkretna firma. Po prostu masowo nalepiano folię z takim napisem w odpowiednim miejscu koperty. W osiemdziesiątym pierwszym roku wszystkie dzieci z mojej klasy przystępujące do komunii, a był to czas, gdy po prostu przystępowali wszyscy, marzyły o takim zegarku. Nie można było ich kupić oficjalnie. Najłatwiej było je nabyć w okolicach dworca Keleti w Budapeszcie bądź od kogoś, kto stamtąd wracał. A wracano często, bowiem Polacy namiętnie wtedy handlowali, wożąc w plecakach towary, których brakowało na Węgrzech i sprowadzając te, których nie było w Polsce. Szczęśliwi dostawali modele z melodyjkami, inni bez. Połowa dzieci, łącznie ze mną, dostała zegarki klasyczne, co wprowadziło nas w przygnębienie. Dziś bardzo chętnie zamieniłbym obie Montany na Poliota, który zaginął w mrokach dziejów. Cóż, wspomnień wystarczy, zapoznajmy się teraz z Montaną. Zegarek posiada cztery słabo kontaktujące przyciski. Lewy górny włącza podświetlenie ekranu miniaturową żarówką, lecz w praktyce działa to kiepsko i koszmarnie drenuje baterię.
Prawy górny aktywuje wyświetlanie daty, prawy dolny godziny alarmu, natomiast lewy dolny przełącza funkcję zegarka. Po pierwszym jego naciśnięciu zegarek zamienia się w stoper. Górny przycisk z prawej strony włącza i zatrzymuje zliczanie czasu. Dolny zamraża wynik na wyświetlaczu, nie zatrzymując stopera. Umożliwia to zliczanie tak zwanych międzyczasów, na przykład wyników okrążeń podczas biegania. Gdy stoper jest zatrzymany, przycisk ten go zeruje. Zawiły system migania poszczególnymi dniami tygodnia informuje o konkretnej aktywności pracy stopera. Dwukrotne wciśnięcie przycisku Mode aktywuje możliwość ustawienia godziny alarmu. Górny prawy przycisk zwiększa pozycję godzin bądź minut, a dolny przełącza się między nimi. Trzykrotne wciśnięcie wspomnianego przycisku aktywuje ustawienie czasu bieżącego i daty. Podobnie jak w przypadku alarmu, prawe przyciski umożliwiają zwiększenie kolejnych wartości widocznych na wyświetlaczu. W przypadku sekund można je tylko wyzerować, na przykład do sygnału radiowego nadawanego o pełnych godzinach. Aktywowanie alarmu i zarazem odsłuchanie melodyjek następuje po wciśnięciu obu prawych przycisków naraz. Po odwróceniu zegarka możemy ujrzeć dekiel. Nie jest on ani uszczelniony, ani przekręcony, trzyma się jedynie na wcisk. Wytłoczono na nim amerykańskiego orła oraz napis Stainless Steel Back Dustproof, któremu wierzyć nie należy, gdyż widnieją tam spore otwory, dzięki którym dźwięki wychodzące z wnętrza są dość głośne. Dekiel łatwo się zdejmuje po podważeniu choćby paznokciem. Zaraz za nim znajdziemy tak zwany buzer, czyli stalową płytkę z przyklejonym piezoelektrykiem z napyloną warstwą metalu. Przyłożenie napięcia między obie powierzchnie piezoelektryka sprawia, że ten zmienia kształt wraz z blaszką, generując w ten sposób dźwięk. Niewielka amplituda drgań i wymiar całości sprawia, że generator taki emituje dźwięki o częstotliwości co najmniej kiloherca, ale w przypadku zegarka niczemu to nie przeszkadza. Ważne jest, że taki przetwornik pobiera bardzo niewiele energii. Po otwarciu koperty możemy zobaczyć wnętrzności zegarka. Na początek zwróćmy uwagę na baterię. To malutkie ogniwo A G trzy wbrew nazwie nie zawiera srebra. Bateryjka taka dysponuje pojemnością około trzydziestu miliamperogodzin przy napięciu półtora wolta. Dodatni biegun jest obudową baterii. Biegun ujemny możemy zobaczyć, odwracając ją. Należy pamiętać, że nawet krótkotrwałe zwarcie rozładuje naszą malutką bateryjkę zupełnie. Koperta zegarka jest niezbyt dokładnym odlewem kruchego stopu galwanizowanego niklem i zawiera sprężynowane przyciski zwierające blaszki, które zobaczymy za chwilę, oraz pleksiglasową szybkę przyklejoną dwustronną taśmą zupełnie nieodporną na zarysowania. Wewnątrz znajduje się polipropylenowy werk, który raczej należałoby nazwać modułem, gdyż nie zawiera części ruchomych. Odlew ów utrzymuje elementy na miejscu, umożliwiając pracę zegarka także poza kopertą.
Z drugiej strony możemy zobaczyć płytkę drukowaną elektroniki przykręconą czterema wkrętami. Możemy także wskazać sprężynkę podającą sygnał do buzera oraz blaszkę dociskającą baterię i zarazem podającą napięcie na kopertę, dzięki czemu przyciski po wciśnięciu podadzą to napięcie blaszkom stykowym. Tak wygląda płytka z drugiej strony. Ten element to rezonator kwarcowy, maleńki kryształ piezoelektryka drgający trzydzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt osiem razy na sekundę. Częstotliwość jego drgań zmienia się w niewielkich granicach, zarówno pod względem temperatury, jak i napięcia, dzięki czemu może wyznaczać podstawę zliczania czasu z dużą dokładnością, w praktyce kilkudziesięciosekundową miesięcznie. Częstotliwością tą taktowany jest układ scalony zarządzający funkcjami zegarka, będący w zasadzie specjalizowanym komputerem jednoukładowym. Jest on zalany hermetyczną masą, która chroni go od czynników zewnętrznych. Tutaj znajduje się miniaturowa żarówka podświetlająca ekran. Natomiast ten element to cewka, która wraz z tranzystorem podwyższa napięcie podawane na buzer. Brak tego elementu sprawiłby, że dźwięki dochodzące z zegarka byłyby bardzo ciche. Należałoby jeszcze wspomnieć o dwóch kondensatorach o pojemności uniemożliwiającej ich implementację w obrębie układu scalonego. W uproszczeniu przechowują one energię, umożliwiając stabilną pracę zegarka w chwilach większego poboru prądu. Należy jeszcze wspomnieć o mozaice połączeń strawionej folii miedzianej pokrytej cyną. Większość powierzchni jest pokryta dodatkowo lakierem zabezpieczającym. Niektóre obszary są odsłonięte. I tak te pola umożliwiają połączenie ze stykami klawiatury, te z baterią, a te z wyświetlaczem. Rzućmy okiem na płytkę innego zegarka. Spod masy zabezpieczającej wystają cienkie druciki łączące mozaikę ścieżek na płytce ze strukturą układu scalonego. Na tym zdjęciu układ połączeń prześwituje na drugą stronę płytki. Pozostawienie struktury niezabezpieczonej w takim niehermetycznym urządzeniu szybko zniszczyłoby układ scalony. Wyświetlacz łączy się ze wspomnianymi polami za pomocą tak zwanych gumek przewodzących. Plastikowy odlew utrzymuje wyświetlacz wraz z gumkami dokładnie nad wyprowadzeniami płytki z elektroniką. Po wyjęciu tych elementów możemy zobaczyć owe gumki oraz sam moduł wyświetlacza. Przyjrzyjmy się strukturze gumki. Składa się z przewodzących plastrów zawierających grafit i plastrów izolujących. Warstwy są cienkie, ich grubość oscyluje wokół dziesiątej części milimetra. Rozwiązanie to jest proste, niezawodne i odporne na niedokładności wykonania podzespołów, co w tym przypadku jest zauważalne aż za dość. A oto i wyświetlacz. Niezasilany staje się przezroczysty i widać jedynie strukturę tła, tutaj zabarwiono lekko w kolorze turkusowym. Na krawędziach szybki od strony wewnętrznej znajdują się niewidoczne w praktyce, wykonane z napylonej bardzo cienkiej warstwy złota bądź innego metalu szlachetnego, ścieżki, doprowadzające napięcie do poszczególnych fragmentów cyfr. Widać je na tym mocno przekontrastowanym zdjęciu innego wyświetlacza.
W praktyce na zegarek składa się trzydzieści osiem części, przy czym wyświetlacz także złożony jest z kilku nierozbieralnych elementów. Na koniec już sprawa poruszona w tytule filmu. Na początku na zegarkach widniał napis informujący o siedmiu melodiach. Jakiś czas później napis głosił, że było ich już szesnaście. Jednak w tym egzemplarzu melodii jest siedem. Oto początki kolejnych. Przeszukując internet w poszukiwaniu zaginionych melodyjek, okazało się, że nikt nigdy ich nie słyszał. Prawdopodobnie istniał tylko ten jeden układ, który montowano do różnych kopert, opisanych różnymi markami i różniących się szczegółami wyświetlacza. Podobny proceder wydarzył się kilka razy, na przykład ćwierć wieku później, na rynku odtwarzaczy M P trzy. Choć zewnętrznie różniły się bardzo, ich menu i obsługa była identyczna, ale to już inna historia. Jeśli ktoś zna Montano podobny zegarek z epoki, który potrafi zaśpiewać wszystkimi szesnastoma melodiami, niech da znać. Obalimy w ten sposób jeden z największych spisków na świecie. A już niedługo spotkamy się z kolejnym prezentem komunijnym mojej młodości. Ponieważ nadchodzą czasy, jakie nadchodzą, w najbliższych dniach razem z towarami modnymi równolegle będą się ukazywać towary praktyczne. Będę Wam tam pokazywał różne sprytne sposoby na radzenie sobie z codziennością. Na początek pokażę Wam, jak sprawić, by taka żarówka nie gasła zaraz, jak tylko skończy się gwarancja. Do widzenia.